Przeciwnik ze ścisłej czołówki, drużyna, która marzy o wywalczeniu pierwszego miejsca w lidze. Natomiast no, my walczyliśmy, dopóki trochę sił starkło, no jednak tutaj na pewno zespół z Gdyni ma bardziej wyrównany skład i przy rotacjach w składzie no, nie odczuwa się spadku poziomu gry w takim stopniu jak u nas, prawda, gdzie te młode dziewczyny, które wchodziły na zmiany, jednak zbyt dużo błędów popełniały. No, z jednej strony trudno się dziwić, bo to młodzież, która gdzieś tam musi te doświadczenia łapać, ale z drugiej strony niektóre błędy były tak proste, że no, nie powinny się zdarzać. No i to wpłynęło na to, że jednak to przeciwnik nas w rezultacie pogonił. Ale cóż, no, rewanż gramy u nich w Pucharze Polskim, no, trzeba sobie tak jasno powiedzieć, że to nie będzie tam no niemożliwe wręcz, żeby tam wygrać więcej niż 8 bramkami, no to trzeba realnie podać, ale 7 stycznia gramy tu mecz ligowy i tutaj w tym meczu ligowym to już powalczymy, myślę, trochę inaczej niż dzisiaj.
Jak wskazuje nazwa przeciwnika i sam przeciwnik i jego pozycja zajmująca w tabeli, fakt, że to jest pucharowy mecz, ale jednak byliśmy za przeproszeniem z góry skazane, powiedzmy, na taką porażkę małą. Cieszymy się, że powalczyłyśmy i się okazało, że można z nimi powalczyć jak równy z równym. Okazuje się, że to też są tylko zawodniczki i również tak jak my potrafią i my potrafimy jak i one grać w piłkę ręczną. No niestety nie udało się, brakło nam troszeczkę sił. Może krótsza ławka, może mniej dziewczyn na zmianę i w tej końcówce dziewczyny pociągnęły kontrę. Będzie na pewno ciężko, nie będzie łatwo, ale jedziemy na pewno nie na to, żeby skreślić ten mecz. Jedziemy po to, żeby powalczyć. No i mamy troszeczkę blamy do odrobienia, bo dzisiaj jednak troszeczkę ten mecz wyglądał no nie tak, jak żeśmy sobie planowały, ale myślę, że będzie dobrze.
Ostatnie 10 minut to dopiero tam zaznaczyła się przewaga Gdynianek i tutaj właśnie kilka piłek takich oddanych niepotrzebnie na hura, jakiś atak i na kontrę, no i w tym kontrataku one nas dogoniły, przegoniły i wygrały dość wysoko 8, chociaż jakąś tam super formę nie zaprezentowały. Gdyby nie te straty i nie kontra, to myślę w ataku pozycyjnym sobie generalnie radziliśmy dość dobrze, także no trudno, no, na razie jest to przeciwnik od nas lepszy, ale myślę, że w jakimś pojedynczym meczu może mamy szansę z nimi nawiązać wyrównaną walkę i tak się będziemy starali, tak mówię, w tym meczu ligowym 7 stycznia u nas może będzie lepiej.